Druga połowa XIX wieku, Wielka Brytania. Następca tronu Wielkiej Brytanii, książę Albert zwany Bertim, syn legendarnej królowej Wiktorii, całkowicie nie pasuje do roli, którą napisało dla niego życie. Książę wciąż bawi się, wciąż szuka nowych kochanek, atrakcji, ale sprawami państwa w ogóle się nie zajmuje. Czy wreszcie zdarzy się coś, co sprawi, że Bertie zacznie traktować swoje obowiązki poważnie? Czy też może szansa na to, że królestwo pod jego ręką będzie rozkwitać, staje się coraz mniejsza? Zapraszam na kolejny odcinek Wyspy Historii. Bertie początkowo w ciągu w zasadzie całego swojego życia tak bardzo nieśmiało próbował przejmować jakiekolwiek obowiązki. Jednak tak naprawdę w głębi duszy był przyzwyczajony do swojego hulaszczego trybu życia i wcale nie zamierzał z niego rezygnować. Wręcz przeciwnie, cały czas pojawiały się kolejne imprezy, cały czas pojawiały się kolejne nagłówki w prasie, które mówiły o tym, w jaki to nieprzyzwoity sposób książę się bawi. Jednak nawet największego hulakę zabawa w którymś momencie musi zmęczyć. I tak właśnie stało się również z Bertim, który zaczął się po prostu nudzić brakiem jakiejkolwiek ważnej roli w swoim życiu, brakiem celu. Dlatego wymyślił sobie kolejne szalone przedsięwzięcie. Przede wszystkim nakazał swoim współpracownikom zgromadzenie wszystkich możliwych publikacji na temat, uwaga, Indii, ponieważ Bertie wymyślił sobie, że wybierze się w podróż właśnie do tego kraju. Pomysł, mówiąc bardzo łagodnie, nie spotkał się ze zbytnią aprobatą zarówno parlamentu, jak i rządu, a przede wszystkim samej królowej Wiktorii, która uważała, że taka podróż przede wszystkim pozbawiona jest jakiegoś większego politycznego znaczenia, więc tak naprawdę jest zupełnie niewarta ilości przygotowań, którą w nią trzeba włożyć. A przygotowań była cała masa, ponieważ przede wszystkim Indie to obcy kraj i Bertie musiałby bardzo dużo przygotować na temat tego, jakie są tam obyczaje, jak należy się zachowywać, w jaki sposób obcować z tą jednak jakby nie było zupełnie obcą dla niego kulturą. Ponadto królowa Wiktoria obawiała się bardzo o stan zdrowia syna, który przecież dopiero co po bardzo poważnej chorobie zaczął wracać do siebie. Klimat Indii i przede wszystkim długość podróży i jej ciężar mogły być zbyt duże dla osłabionego jeszcze księcia i tak naprawdę kosztować go życie, czego przecież nikt nie chciał.
No i pojawiał się trzeci problem. Problem oczywiście natury finansowej. No bo pojawiło się pytanie, kto za tę podróż ma zapłacić. Bertie nie miał grosza przy duszy, zresztą przez całe życie pieniądze się go za bardzo nie trzymały i tak samo było teraz. Parlament nie do końca był chętny, by finansować taką podróż, królowa również, tym bardziej, że było wiadomo już od początku, że podróż musi być na najwyższym poziomie i musi być z całkowitą pompą zorganizowana, no bo tylko taka podróż miała szansę w ogóle zaistnieć w Indiach, gdzie przepych, przynajmniej na dworach, był czymś zupełnie naturalnym. Aby książę Walii przebił ten przepych, trzeba było naprawdę się postarać, no i oczywiście wykosztować, a do tego chętnych nie było. Ku zdecydowanej uldze i parlamentu, i rządu, i samej królowej, od samego początku w zasadzie jako członek delegacji księcia w tej wyprawie nie brana była pod uwagę jego żona. Alix przede wszystkim, gdyby miała zostać zabrana, zdecydowanie zwiększyłaby koszty takiej wyprawy, z racji przede wszystkim ochrony, ale również przygotowania całego ekwipunku na podróż. Jednak dwie osoby to jest zupełnie inna kwestia niż sam książę. Jej dodatkowe damy dworu, osoby, które byłyby jej potrzebne, zwiększyłyby znacznie koszty, a na to już nikt sobie nie mógł pozwolić. Poza tym trzeba przyznać, że kwestia w ogóle obecności kobiety na dworze indyjskim w tamtych czasach była kwestią bardzo problematyczną, ponieważ była to kwestia protokołu, umiejętności zachowania się itd. Tak jak mówiłam, była to obca kultura, a jeszcze tym bardziej, jeśli w tej kulturze znajdowała się kobieta. Dlatego w sumie wielką ulgą stwierdzono, że Alix w tę podróż nie pojedzie. Z wielką ulgą i radością owszem, ale osobą najmniej uradowaną była oczywiście sama Alix. Przede wszystkim księżna uwielbiała podróże i ona bardzo się cieszyła z każdej możliwości podróżowania, poznawania nowych kultur. Miała ogromne pretensje do męża, że ten chce ją zostawić, szczególnie po tym, jak prawie że przeniósł się na tamten świat w czasie choroby. Ona nie chciała się z nim rozstawać, ale do niego jakoś te argumenty nie docierały. Rozmowa została zakończona bardzo ostrą odmową Bertiego, jeśli chodzi o zabranie Alix, i kwestia już w zasadzie nie była poruszana. Ale jeżeli Bertie myślał, że wyprawę będzie mógł zorganizować według własnego widzimisię, no to oczywiście był w błędzie, bo w tle stała oczywiście królowa Wiktoria, która zamierzała dopilnować absolutnie każdego elementu wyprawy. Od tego, co Bertie będzie jadł, o której powinien chodzić spać, w co powinien się na takiej wyprawie ubierać, no i przede wszystkim kogo ze sobą na taką wyprawę zabrać. Oczywiście liczba osób towarzyszących księciu musiała być ograniczona, więc trzeba było wybrać te osoby, które mogą kraj reprezentować najlepiej, a jednocześnie według Wiktorii, takiego idealnego planu, te osoby miały również mieć księcia na oku, aby przypadkiem czegoś nie zmalował. Bertie miał trochę inną wizję, ponieważ chciał ze sobą zabrać swoich przyjaciół, bardziej imprezowych przyjaciół, Do tego zabrać na przykład wspaniałe konie, zresztą zostały wytypowane 3 konie, które Bertie chciał ze sobą zabrać i konie te były przygotowywane do poruszania się po Indiach, ponieważ Bertie oczywiście zapewne wymyślił sobie polowanie i konie po to właśnie mogły być mu potrzebne, ale aby konie były przyzwyczajone do środowiska, w którym mają się znaleźć, prowadzano je nawet do zoo londyńskiego po to, aby oswoiły się z dziką zwierzyną. Także wyprawa przygotowywana była pełną parą. Przygotowania do wyprawy szły pełną parą, wszyscy praktycznie postawieni byli w stan najwyższej gotowości. Najbardziej sam Bertie, który zresztą cały czas twierdził, że jego wyprawa to prawdziwa misja i tak naprawdę bez tej wyprawy po prostu monarchia upadnie. Nikt przy zdrowych zmysłach nie przywiązywał aż takiej wielkiej wagi do tej wyprawy, bo i ona niewiele mogła zmienić. I tak naprawdę pojawiały się coraz częściej pogłoski, że tu nie chodzi wcale o znaczenie polityczne, ale po prostu o znudzenie księcia i o to, że chce sobie zapewnić fajną wycieczkę na koszt państwa. Zresztą same batalie o to, ile pieniędzy będzie przeznaczonych na tę wyprawę, były dość żenujące, ponieważ za każdym razem, gdy padała ze strony parlamentu jakakolwiek kwota, Bertie po prostu protestował, broniąc się rękami i nogami przed przyjęciem takiej sumy, twierdząc, że jest to po prostu żenująco niska kwota, która nie pozwoli mu nawet na to, aby dorównać chociażby pod kątem prezentów wszystkim maharadżom i innym wysoko postawionym osobom, które przyjdzie mu poznać. Dodatkowym problemem stała się również ochrona dla księcia, ponieważ na jakiś czas przed wyprawą Bertie zaczął dostawać listy z pogróżkami. Alix była już praktycznie bliska odejścia od zmysłów, ponieważ coraz bardziej irytowała ją myśl o samotnej wyprawie męża, tym bardziej, że właśnie mogło się okazać, że byłaby to wyprawa, która będzie go kosztowała życie, jeżeli te pogróżki miałyby się spełnić. Ale Bertie był nieugięty i w wyprawę udał się na swoich, powiedzmy prawie że na swoich warunkach, przynajmniej bez żony. I 8 listopada 1875 roku, w przeddzień swoich 34 urodzin, statek księcia zawinął do portu w Bombaju. Od samego początku jego wyprawa budziła w Indiach ogromne zainteresowanie. Mnóstwo ludzi przybyło, aby go zobaczyć. Bertie przejechał w czasie swojej wyprawy praktycznie Indie wzdłuż i wszerz, wszędzie ściskając dłonie, otwierając budynki, wystawy, uświetniając swoją obecnością różne ważne wydarzenia. I tak naprawdę chyba spodziewał się czegoś więcej po tej wyprawie, bo to w pewnym momencie też zaczęło go nudzić. Zresztą sam Bertie skarżył się nawet w listach do swoich przyjaciół, że nie ma szansy z nikim za bardzo poflirtować, nie ma towarzystwa na balach, ponieważ jedyne kobiety, które był w stanie poznać na takich balach, to były żony brytyjskich urzędników, dygnitarzy, które były zazwyczaj już dość zaawansowane wiekowo, no i oczywiście z wiadomych przyczyn księcia całkowicie nie interesowały i nudziły.
Natomiast jeśli chodzi o polowanie, wyprawa do Indii całkowicie spełniła jego oczekiwania, a nawet można powiedzieć, że przerosła, ponieważ Bertie zabijał ogromne ilości tygrysów, słoni, małp, dzikiego ptactwa. Do Wielkiej Brytanii popłynęła olbrzymia ilość trofeów, które Bertie w tym czasie zdobył. Można powiedzieć, że to był prawdziwy rajd zabijania zwierząt. I o ile dzisiaj na pewno ocenilibyśmy tę sytuację niezwykle surowo i na pewno nie wywinąłby się z czegoś takiego, wówczas polowania były czymś naturalnym, to był sport i nikt go za to prawdopodobnie w żaden surowy sposób nie oceniał. Tym bardziej, że cała wyprawa oceniona została bardzo dobrze. Uważano, że Bertie zachowywał się nienagannie, miał dworskie maniery, w zasadzie oczarowywał wszystkich, gdziekolwiek się nie pojawiał, doskonale się zachowywał, a jeszcze w dodatku wstawił się za dygnitarzami indyjskimi, ponieważ był oburzony zachowaniem brytyjskich kolonialistów właśnie względem indyjskich dygnitarzy, indyjskich dworów i postanowił coś z tym zrobić po powrocie do kraju. Jednak po powrocie do kraju czekało go coś znacznie bardziej wyzywającego niż walka o lepsze traktowanie urzędników w Indiach, ponieważ prawdziwe osobiste trzęsienie ziemi rozpoczęło się dla Bertiego właśnie po tym, jak przybył do Wielkiej Brytanii. Kryzys rozpoczął się za sprawą hrabiego Aylesforda, przyjaciela Bertiego, który zresztą towarzyszył mu w wyprawie do Indii. Otóż hrabia Aylesford otrzymał wkrótce list od swojej żony Edith, która znajdując się w Wielkiej Brytanii, nie wiadomo czy z nudów, czy być może była to sytuacja, która zaczęła się już wcześniej, postanowiła swojego męża porzucić dla niejakiego lorda Blandforda, który z kolei był bratem przyjaciela Bertiego, który nazywał się Randolph Churchill i był notabene ojcem Winstona Churchilla. Sytuacja była niezwykłym skandalem, ponieważ para nie kryła się ze swoim romansem, a Edith jako mężatka była oczywiście winna wierność swojemu mężowi, a przynajmniej dyskrecję, z czym absolutnie ona się nie zgadzała, ponieważ nie zamierzała kryć, że kocha Blandforda na śmierć i życie i zamierza męża porzucić. Hrabia Aylesford w zasadzie nie miał innego wyjścia, jak tylko natychmiast porzucić swoją kompanię, opuścić Indię i udać się jak najszybciej do Wielkiej Brytanii, aby zapobiec skandalowi i powstrzymać swoją żonę przed opuszczeniem go. Jednocześnie jednak okazało się, kiedy wrócił już po paru tygodniach podróży, że tak naprawdę już niewiele jest do ratowania. Edith opuściła go oficjalnie, a w sprawę wmieszał się właśnie Randolph Churchill, czyli przyjaciel Bertiego. Ponieważ postanowił on pomóc parze kochanków, aby mogła być razem i uznał, że będzie mógł wykorzystać pewien sekret, który ma na temat Bertiego, aby właśnie Bertie pomógł mu sytuację pomiędzy kochankami rozwiązać. A więc Randolph Churchill, krótko mówiąc, postanowił uciec się do małego szantażu, aby umożliwić szczęście z hrabiną Aylesford swojemu bratu. Na czym polegać miała pomoc? Otóż Randolph Churchill wymyślił sobie, że co prawda jego brat nawiązał romans z mężatką, ale nie ma żadnego powodu, aby ta mężatka brała rozwód, ponieważ rozwód był w owym czasie skandalem i z całą pewnością bardzo źle odbiłby się na całej rodzinie, a więc należało zrobić wszystko, aby, krótko mówiąc, hrabia Aylesford po prostu przymknął oko na romans swojej żony i umożliwił kochankom bycie razem, tak naprawdę pozostając jedynie formalnie mężem swojej żony. Było to bardzo ryzykowne i prawdopodobnie żaden normalny mężczyzna by się na coś takiego nie zgodził i właśnie dlatego Randolph Churchill postanowił uciec się do szantażu. Otóż posiadał on w swojej kartotece listy. Listy, które do Edith pisał nie kto inny, jak właśnie Bertie parę lat wcześniej, ponieważ Edith była bardzo popularną damą i Lord Blandford to nie był pierwszy facet, z którym postanowiła zaszaleć i w którym się zakochała. Jedną z osób, która również uległa jej czarowi, miał być właśnie książę Walii, czyli Bertie. Randolph Churchill był na tyle bezczelny, że postanowił wziąć Edith za rękę i zaprowadzić ją do księżnej Aleksandry, aby tej przedstawić listy, które posiada i zagrozić, że jeżeli ona na swojego męża nie wpłynie, aby ten z kolei wpłynął na swojego przyjaciela, wówczas te listy z całą pewnością zostaną upublicznione. Możemy sobie wyobrazić reakcję Aleksandry, która nie tylko dowiedziała się o kolejnym romansie swojego męża, co już dla niej pewnie nie było żadną wielką niespodzianką, ale jeszcze w dodatku stanęła po raz kolejny zresztą przed zagrożeniem skandalu na skalę krajową. Po raz kolejny stanęła w sytuacji, w której jej mąż, a w sumie także i ona, musieliby się publicznie tłumaczyć ze swojego prywatnego życia. Dla niej sytuacja była już wystarczająco upokarzająca i każda taka sytuacja dodatkowa powodowała u niej ogromny stres. Aleksandra jednak była kobietą z krwi i kości i doskonale znała swoją wartość i wiedziała, co należy zrobić. Przede wszystkim wraz z listami, które otrzymała od Randolpha Churchilla, udała się do królowej Wiktorii, aby opowiedzieć jej o tym, co się przytrafiło, co się wydarzyło i jakie zagrożenia czyhają na rodzinę królewską. Królowa Wiktoria, mogę sobie jedynie wyobrazić, że po raz kolejny załamała ręce nad głupotą swojego syna, no ale oczywiście na to niewielki miała wpływ. Tym bardziej, że wieści o tym, co się dzieje w kraju, zaczęły już do samego Bertiego również docierać. I możemy sobie wyobrazić, jak bardzo był wściekły, na swojego przyjaciela, ale również jak bardzo zaryzykował, jednak mimo wszystko twierdząc, że nie zamierza się mieszać w żadne prywatne sprawy pomiędzy małżonkami. W pewien sposób więc wystawiając się na cios Randolpha Churchilla i wystawiając się na to, że ten rzeczywiście te listy upubliczni. Zresztą Bertie nie tylko odmówił pomocy przyjacielowi, ale również z wściekłością wyzwał go na pojedynek. Otrzymał odmowną odpowiedź od Randolpha Churchilla. Do momentu powrotu Bertiego do Wielkiej Brytanii 11 maja 1876 roku wszyscy już doskonale wiedzieli o całej sytuacji i każdy, tak naprawdę nawet zaczepiony na ulicy, znał najdrobniejsze szczegóły skandalu i kryzysu małżeńskiego pomiędzy lordem Aylesfordem i jego żoną. Bertie oczywiście starał się w jakikolwiek sposób wywinąć z tej sytuacji, ale na całe szczęście do rozwodu nie doszło, doszło do oficjalnej separacji, czyli małżonkowie po prostu doszli do porozumienia, nie doszło do żadnych ostatecznych rozwiązań, mimo że tak naprawdę osoba Bertiego we wszystkich nagłówkach gazet się pojawiała, ponieważ, tak jak mówię, wszystkie szczegóły i tak wypłynęły. Mimo że żadnej rozprawy rozwodowej, na której Bertie po raz kolejny musiałby występować jako świadek, nie doszło. Otóż ta cała sprawa, szczególnie dla zaangażowanych w nią uczuciowo osób, skończyła się w sumie bardzo źle. Po pierwsze, Lord i Lady Aylesford oficjalnie ogłosili separację. Ona i jej kochanek tak naprawdę narazili się na totalny ostracyzm, ponieważ gdziekolwiek się nie pojawiali, wszędzie docierały do nich szepty i tak naprawdę byli wszędzie wyrzutkami. To był niesamowity skandal, szczególnie właśnie dla kobiety, aby żyć z mężczyzną bez ślubu, szczególnie jeżeli jej małżonek nadal żyje. Także Lady Aylesford była całkowicie potępiona przez swoje towarzystwo i wkrótce musiała po prostu opuścić Wielką Brytanię. Podobnie zresztą stało się z jej mężem, który nie mogąc znieść tej klęski, nie mogąc znieść upokorzenia, postanowił wyjechać do Teksasu, gdzie wkrótce zapił się na śmierć. Edith więc owdowiała, ale nie dość wcześnie. Nie dość wcześnie, by Lord Blandford postanowił na nią czekać, ponieważ uważał, że czekanie już trwa za długo, więc porzucił biedną Edith i ożenił się z inną. Edith zaś zmarła, osamotniona, odrzucona przez wszystkich, biedna i całkowicie upokorzona. Sprawa więc, można powiedzieć, zakończyła się dla Bertiego po raz kolejny tym, że spadł na cztery łapy. I po raz kolejny na wysokości zadania oczywiście stanęła jego żona, która nie zrobiła z tego większej afery, nie skończyło się to jakimś dramatem, łzami i publicznym praniem brudów. Przyjęła to tak, jak przyjmowały to przez wieki kobiety w rodzinie królewskiej. Zapewne kosztowało ją to bardzo dużo, natomiast w żaden sposób nie opuściła męża nawet na krok, stojąc przy jego boku przez cały czas, tak jak zresztą przy wszystkich innych aferach, w których Bertie był bohaterem.
Niestety te wszystkie wydarzenia nadal nie wpłynęły na to, że w jakikolwiek sposób zwiększyło się społeczne zaufanie do księcia Walii, wręcz przeciwnie. Mimo wyprawy do Indii, która była sukcesem, ale nie przyniosła żadnego politycznego, wymiernego efektu, tak naprawdę uważano, że jest takim dodatkiem, kwiatkiem do kożucha, machającą figurką, która po prostu chodzi, otwiera wystawy, spotyka się w przytułkach dla bezdomnych, ponieważ Bertie się bardzo zaangażował w ogóle w kwestie społeczne, a więc odwiedzał jakieś takie miejsca, gdzie byli bezdomni, odwiedzał przytułki dla bezdomnych, dla takich najbiedniejszych. No ale w pewnym momencie też pragnął jakiejś życiowej roli dla siebie, czego nikt dla niego nie przewidział. I kiedy w 1877 roku wybuchła wojna z Rosją, oficjalnie zabroniono Bertiemu jakiegokolwiek dostępu do dokumentów państwowych. Tak, aby nigdzie przez przypadek po wypiciu paru drinków za wiele nie wyklepał przypadkiem czegoś, czego oczywiście nie powinien był wyklepać. Bardzo zmieniały się stosunki Bertiego z matką. Wiktoria była już naprawdę stara i jej stosunek do świata również bardzo się zmieniał. Ona już czuła to zmęczenie, widziała ten świat, który tak bardzo się zmienia, że ona już w pewnym sensie nie nadążała. Poza tym przeżyła śmierć swoich dzieci, między innymi Leopolda na hemofilię czy Alicji. I to zbliżyło ją do Bertiego, mimo że tak naprawdę doskonale sobie zdawała z tego sprawę, że on ma bardzo dużo słabości i że nigdy nie będzie ideałem, że nigdy nie będzie doskonały. Postanawiała jednak cały czas, żeby dawać mu szansę, ponieważ on potrafił ją w pewien sposób tak wziąć pod włos, potrafił ją zauroczyć i mimo swojego niesfornego charakteru, kiedy byli razem, Wiktoria sama pisała w swoich pamiętnikach, że on zawsze potrafi w jakiś taki ciepły i delikatny sposób z nią rozmawiać, że ona o wszystkim zapomina i po prostu wszystko mu wybacza. Bardziej skomplikowane relacje łączyły Bertiego z żoną, z księżną Aleksandrą. Aleksandra była doskonałą księżną. Miała niesamowitą klasę, była dyskretna, doskonale wiedziała co, kiedy, jak wypada. Zawsze była elegancka, ale jednocześnie, i to nie była opinia tylko Bertiego, tylko taka ogólna opinia, nie była kobietą zmysłową. Była raczej takim elfem, zwiewnym, nieuchwytnym, ale nie miała w sobie tej kobiecości i zmysłowości, której Bertie we wszystkich kobietach, którymi się otaczał, szukał. Szukał takich pięknych, ponętnych kobiet, które będą delikatne i będą dawały mu to ciepło, którego on potrzebuje. Aleksandra była bardziej zdystansowana, choć oczywiście doskonale możemy sobie wyobrazić, że dystans z czegoś wynikał. Na przykład z tego, że wiedziała, że mąż jest jej niewierny i jakoś nie potrafiła spojrzeć na niego łaskawym okiem przez to, bo to na pewno relacji między małżonkami nie poprawia. W normalnym świecie po takich zdradach następuje rozwód. W świecie rodziny królewskiej Rozwód praktycznie jest niemożliwy, przynajmniej w tamtych czasach nie był. A więc ona musiała przełykać tę gorzką pigułkę, ale z całą pewnością nie powodowało to, że mąż był jej bliższy. Choć kiedy damy dworu bardzo ubolewały nad jej sytuacją, kiedy bardzo się litowały, ponieważ było widać, że ona to bardzo przeżywa, ona zawsze powtarzała, że dla niej najważniejsze jest to, że to ją Bertie kocha najbardziej, a nie te wszystkie pozostałe kobiety, które są w jego życiu. Dlatego Bertie czuł się w pewien sposób usprawiedliwiony w tym, że ciągle w jego życiu pojawiały się nowe kobiety. I wkrótce pojawiła się kolejna. I to taka chyba najsłynniejsza spośród wszystkich, które w jego życiu istniały. Lily Langtry, a właściwie Emilia Charlotte Le Breton. Córka na początku pastora z Jersey, później rola tego człowieka duchownego, kościelnego zdecydowanie rosła. Córka, która była nie tylko bardzo kobieca, niesforna, nieujarzmiona, ale jednocześnie nieprawdopodobnie piękna. I tym pięknem oczarowywała wszystkich dookoła. Lily była piękna, ale jednocześnie jak na córkę pastora była bardzo swobodna w swoim zachowaniu. Bawiła się tak jak chłopak, biegała po drzewach, robiła różne rzeczy, których oczywiście damie nie wypadało w tamtych czasach robić. Ale ona się tym w ogóle nie przejmowała, mimo że tak naprawdę gdziekolwiek się nie pojawiła, budziła zachwyt mężczyzn i niebywałą zazdrość kobiet. Do tego stopnia, że kobiety mówiły o niej, że jest czarownicą, że ma kontakty z szatanem, pluto na nią czasami. Oczywiście już nie wspomnę o ilości złych spojrzeń, które kierowano w jej stronę, a to dlatego, że tak naprawdę ona nie mogła się opędzić od mężczyzn, którzy marzyli o tym, żeby ona chociaż na nich spojrzała, już nie mówiąc o tym, żeby zgodziła się zostać ich żoną. Ale Lily czuła, że czeka ją w życiu coś ważniejszego niż wyjście za mąż za jakiegokolwiek człowieka w Jersey. Zresztą, kiedy pojawiali się pierwsi konkurenci, kiedy ona miała 15 lat, ona tak naprawdę wszystkich odrzucała, ponieważ absolutnie nie widziała siebie jako zwykłej żony dla zwykłego faceta. Ona chciała czegoś więcej. Później Lily, pragnąca uczuć po tym, jak zginęło dwóch jej braci, została w pewien sposób osamotniona. Rodzice skupili się na żałobie, zresztą rodzina była bardzo dziwna. Matka była w ciągłej depresji, a ojciec duchowny był moim zdaniem osobą uzależnioną od seksu, ponieważ miał tak wiele kochanek, że nawet krążyły na jego temat anegdoty, że po każdej mszy wychodzi pod pachę zawsze z dwiema pięknościami i żonę zdradzał tak wiele razy, że już nawet nikt tego nie był w stanie policzyć. Nic dziwnego, że żona miała depresję. Dlatego Lily szukała tej miłości gdzie indziej i wkrótce znalazła ją w młodym rybaku, w którym się zakochała. Był on nawet młodszy od niej, ale niestety problem polegał na tym, że mimo iż mieli wobec siebie bardzo poważne plany, rodzina Lily postawiła bardzo stanowczy zakaz.
Wszyscy myśleli, że chodzi o to, że może ten rybak nie jest dość dobrą kandydaturą na męża dla Lili, ponieważ jej ojciec również miał wielkie ambicje. Ale tak naprawdę, naprawdę wkrótce skandal wyszedł na jaw i był znacznie większy niż tylko to, że kandydat jest nieodpowiedni. Okazało się bowiem, że ten rybak, którego imienia nigdzie w historii znaleźć nie można, był nieślubnym synem pastora Lebretona, a więc był przyrodnim bratem Lili. Nic dziwnego, że po takim skandalu dziewczyna po prostu zapragnęła jedynie wyjechać jak najdalej i rozpocząć życie gdzie indziej. Dlatego udało jej się namówić rodziców, aby pozwolili jej wyjechać do Londynu. Jednak debiut w Londynie, który sobie wyobrażała, nie był do końca takim, jak oczekiwała. Co prawda wpadła wcześniej w oko szambelanowi Bertiego i on zaproponował jej, aby jak będzie w Londynie, skontaktowała się z nim i chętnie zaprosi ją na jedno z przyjęć. Ale Lili czuła się jak uboga krewna. Nie czuła, że to jest jej miejsce, przynajmniej na razie nie czuła. Chciała mieć inne wejście, chciała wszystkich oczarować, ale niestety nie udało jej się to. Wróciła więc do Jersey i z wielką ulgą przyjęła wkrótce oświadczyny. Oświadczyny mężczyzny, który wydawał się być niejako księciem na białym koniu, który wybawi ją z tego nudnego świata i pokaże jej coś więcej, ponieważ jej mąż Ned Langtree wydawał się być milionerem, finansistą, człowiekiem z ogromnym majątkiem, który obiecywał jej złote góry, że obiecywał jej, że wprowadzi ją do londyńskiego towarzystwa, że będzie ją zabierał w podróże, że będą żyć w luksusie i przepychu. I Lili w to uwierzyła. Uwierzyła w to tak bardzo, że aż przekonała samą siebie, że się w nim zakochała. Doszło do ślubu, zresztą do ślubu doszło bez praktycznie zgody rodziny Lili. Co prawda ojciec Lili udzielał jej ślubu, ale tak naprawdę jej rodzina całkowicie się po tym małżeństwie od niej odcięła, zwłaszcza że tak naprawdę oni już mieli informację na to, kim naprawdę jest Ned Langtree. A Ned Langtree okazał się być oszustem, bankrutem, pijakiem i tak naprawdę Lili bardzo szybko odkryła, że to, co uważała za miłość, na pewno tą miłością nie jest. Życie z człowiekiem, który cały czas ma długi, do którego cały czas pukają wierzyciele, który musi sprzedawać swoje jachty, którymi się tak bardzo szczycił, który okazuje się nadużywa alkoholu, bardzo wiele kosztowało Lili i wkrótce bardzo ciężko zachorowała. Zachorowała na tyfus i lekarze praktycznie nie dawali jej szans na przeżycie. Jednak jej silna wola po raz kolejny zwyciężyła i Lili nie tylko pokonała chorobę, ale również wymyśliła sobie plan na siebie. Mianowicie ubłagała męża, aby przenieśli się do Londynu, aby Lili mogła zaistnieć w towarzystwie. Ona już tak naprawdę nie myślała zupełnie o nim. Ona widziała dla siebie drogę właśnie w Londynie, aby dotrzeć do tych kręgów, do których przez całe życie marzyła, by dotrzeć.
Państwo Langtry wynajęli więc dom w dzielnicy Belgravia, która była jedną z najdroższych dzielnic w Londynie. Oczywiście życie na długach w dalszym ciągu miało miejsce, jeśli chodzi o pana Langtry, ale tym razem Lily wiedziała już, że jej drugi wyjazd do Londynu musi okazać się sukcesem. Moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję oczywiście jak zawsze za cierpliwość. Po raz kolejny miałam małą przerwę, jeśli chodzi o dodawanie odcinków, ale majówka jest bardzo ruchliwym okresem, jeśli chodzi o turystykę. Natomiast później już wszystko wraca do normy, także spokojnie teraz będę dodawała odcinki już regularnie. W dalszym ciągu oczywiście zachęcam Was do zwiedzania Londynu razem ze mną. Jak zawsze adres e-mail w opisie odcinka, adres, na który możecie do mnie pisać, aby umówić się na zwiedzanie. Jeszcze parę terminów mi zostało, także jeżeli ktoś jeszcze w maju się wybiera albo w czerwcu, to jeszcze śmiało możecie pisać, nie ma problemu. Oczywiście dziękuję Wam za całe wsparcie i finansowe, i wsparcie w postaci łapek, wspaniałych komentarzy, za obserwowanie mojego konta na Instagramie również bardzo Wam dziękuję. I oczywiście, jak zawsze, zachęcam Was do nauki języka niderlandzkiego w DB School i obserwowania profilu na Instagramie Niderlandzki z przytupem oraz do korzystania z usług wspaniałego lektora języka angielskiego, którego zresztą adres e-mail również znajduje się w opisie odcinka. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na następny odcinek Wyspy Historii już wkrótce. Do zobaczenia. Pa!